To, że szympansy jedzą mięso, polując na mniejsze małpy, dowiedziono już kilkadziesiąt lat temu. Do dziś jednak trwają badania nad tym, po co one to robią. Hipotezy są trzy, a najnowsze wyniki badań zaskakujące. Pierwsza, wydająca się najbardziej oczywista, dla pożywienia, wzbogacenia w zwierzęce białko monotonnej roślinnej diety. Według drugiej, polujące samce dzielą się mięsem z samicami, dzięki czemu zdobywają ich względy, zwiększając swój sukces rozrodczy. Trzecia. Szympansy polując określają relacje społeczne, ugruntowują swoją pozycję, a najsilniejsze samce dowodzą swojej bezwzględności, siły oraz władzy i dominacji. W świetle najnowszych badań to właśnie ta hipoteza zdobywa najwięcej argumentów i staje się najbardziej prawdopodobna. Jak widać na tym nagraniu, szympansy bardziej niż jedzeniem zainteresowane są masakrowaniem i tak już martwej ofiary. A jako że są naszymi najbliższymi kuzynami, zachowanie to może sporo powiedzieć nam także o nas samych.